Siema. Dzisiaj będziemy recenzować książkę. Radek Kotarski, Włam się do mózgu. Wyszła nie wiem kiedy. Co mnie to obchodzi? Nie, no, znaczy powinno mnie obchodzić, kiedy wyszła, ale 1 gram preparatu zawiera. Jest taka konwencja, że jeżeli mi się nie chce sprawdzić. Nie? Ale o czym jest ta książka? Odstaw nowinian glinowy. Wyciąg z nagietka lekarskiego. Otóż jest to książka, opowiada ona o przygodach. To jest najlepsze, co możecie przeczytać. Jojo's Bizarre Adventure. Mam akurat tom 10, bo wyciąg z arniki górskiej i substancje pomocnicze. No i teraz daj, że dzwoni. Halo? Tak? No, no. Spoko. Tak. No, na cienki. Dzwonili z wydawnictwa Sowa, mówili, że mam zamknąć mord. Game Night 999. Użytkownik Minecrafta przeniesiony do świata swojej ukochanej gry wraz z przyjacielem, twórcą, przedostaje się na inny serwer. Tym razem muszą stawić czoła straszliwemu królowi podświata. Od gracza, który nie jest graczem, zależy wiele. Życie tych w Minecrafcie i jego prawdziwej rodziny. Czy Game Night 999 zdobędzie się na odwagę? Czy będzie wystarczająco silny? Druga część. Inwazja. Polecam. Dziękuję za uwagę. W następnej części redakcja streścimy wam dalszą część JoJo Sama Love is War. Do widzenia.